Siemanko, tu Natalia z Projektu X. Dziś opowiem historię zwierząt, które uratowały ludziom życie. Wiem, że brzmi to niewiarygodnie, ale zaufaj mi, będzie naprawdę emocjonująco, ale zanim zabierzesz się do oglądania, zasubskrybuj kanał Projekt X, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Często myślimy, że dzikie zwierzęta są do nas wrogo nastawione i co prawda w większości przypadków niestety tak właśnie jest, bo nie oszukujmy się, w dużej mierze sobie na to zasłużyliśmy, ale mimo wszystko historia zna wyjątki od tej reguły i coś mi się wydaje, że naszym czworonożnym i dwunożnym przyjaciołom, rybom, ptactwu i wszelkiemu stworzeniu najbardziej zależy jednak, tak jak nam, na przetrwaniu gatunku oraz ciągłym rozwoju. Szczerze, według mnie powinniśmy być na co dzień bardziej wdzięczni nie tylko za swoje życie, ale też istnienie na ziemi innych istot żywych. Posłuchacie dziś różnych historii, od tej o dwóch lwach, które zaopiekowały się małą dziewczynką, aż po bohaterskiego lwa morskiego, który chciał dać samobójcy jeszcze jedną szansę. Oto opowieści o pięciu dzikich zwierzętach, które uratowały ludzkie życie. Od najmłodszych lat wpaja nam się, że lwy to prawdziwe maszyny do zabijania, które nie zawahają się ani chwili przed atakiem. Posłuchaj tej historii, a być może zmienisz zdanie, ale zawsze pamiętaj, że w większości przypadków lwy to nieprzewidywalne bestie i naprawdę nikomu nie życzę spotkania oko w oko z wielkim, ryczącym lwem. Lwy na ratunek małej dziewczynce. W dwa tysiące piątym roku podczas drogi do domu ze szkoły czterech mężczyzn porwało dwunastoletnią Etiopkę. Całe szczęście zaledwie tydzień później podczas próby wywiezienia jej za granicę policji udało się ją namierzyć i to tylko dlatego, że wcześniej porywacze spotkali się twarzą w twarz z trzema afrykańskimi lwami. Wystarczyło, że zaryczały, a porywacze pognali ile sił w nogach, zostawiając za sobą porwaną dziewczynkę daleko w tyle. I choć każdy z nas spodziewałby się teraz tragicznego zakończenia tej niezwykłej historii, to co ciekawe, lwy nie zrobiły jej żadnej krzywdy. Wręcz przeciwnie, zostały z nią, chroniły i stały na straży aż do momentu, kiedy odnalazła ją policja, a lwy spokojnie wróciły do dżungli. Afrykańskie media nazwały ten incydent cudem Bożym, no bo jak inaczej nazwalibyście taką reakcję dzikich lwów? Samobójca uratowany przez lwa morskiego.
Rocznie w Polsce życie odbiera sobie ponad pięć tysięcy osób, a samych prób samobójczych jest aż dziesięć razy więcej. To przerażające statystyki, ale niestety nawet jeśli chodzi o najbliższe nam osoby, to nigdy nie wiemy, co tak naprawdę dzieje się w ich głowach. Dlatego tak ważne jest, by to regularnie sprawdzać, zwłaszcza jeśli są samotni. Pamiętaj jednak, by przede wszystkim chronić swoje własne zdrowie psychiczne. No ale teraz czas na coś pozytywnego. Zobaczysz, ta historia podniesie cię na duchu, bo to prawdziwie piękna opowieść o sile natury. W dwutysięcznym roku cierpiący na depresję oraz chorobę afektywną dwubiegunową Kevin Hines sięgnął dna. Czuł, że jego życie już dawno wymknęło się spod kontroli i zamiast dalszej marnej egzystencji wybrał samobójczą śmierć. Zaledwie kilka godzin później Hines stał już na moście Golden Gate. Wszedł na barierki, zachwiał się i wskoczył prosto do głębokiej zatoki. Nie uwierzycie, ale Hines nie zginął. Mężczyzna boleśnie roztrzaskał sobie w kręgosłupie trzy kręgi i dopiero wtedy zrozumiał, że popełnił błąd, którego nigdy popełnić nie powinien. Na szczęście na jego drodze stanął anioł, a raczej lew morski, któremu widocznie też zależało na życiu Hinesa, bo kiedy jego bezwładne ciało tonęło, lew wypychał go ponad powierzchnię wody, aż do momentu, kiedy na horyzoncie pojawiła się straż przybrzeżna i wyłowiono go z wody. Według Hinesa to właśnie lew morski uratował mu życie i wrócił wiarę, dzięki której mężczyzna postanowił o siebie zawalczyć i całkowicie zmienić swoje życie. Po wyjściu ze szpitala rozpoczął prowadzenie programu pomocy ludziom z depresją i już od wielu lat jego historia inspiruje chorych oraz zachęca tych, którzy codziennie walczą z chorobami psychicznymi, by zaczęli mówić innym o swoich problemach. Wieloryb najlepszym ochroniarzem. Biolodzy morscy znajdują w podwodnym świecie wiele ciekawych stworzeń. Odkrywają mnóstwo niesamowitych zjawisk, ale niektóre sytuacje nadal pozostają dla nich tajemnicą, jak megalodon czy wieloryby w roli ludzkich ochroniarzy. Na jednej z wypraw badawczych na wyspy Cooka biolożkę morską Nan Hauser bardzo zdziwiło to, na co natknęła się pod wodą. To coś wyglądało jej na wyjątkowo nachalnego humbaka. Najpierw myślała, że wieloryb jest po prostu zaciekawiony tym, co robi i dlatego podpływa do niej tak blisko, ale szybko zdała sobie sprawę, że chodzi o coś zupełnie innego. Może się na nią wkurzył, a może chce ją wystraszyć. Ale po wnikliwych obserwacjach prawda okazała się zupełnie inna. Ten trzydziestotonowy osobnik wcale nie był zainteresowany tym, co robiła Nan.
Wieloryb chronił ją przed żarłaczem tygrysim, który już zacierał zęby na smaczny ludzki kąsek. Na szczęście przed śmiercią uratowała ją solidarność morskich stworzeń z ludźmi. Hauser stwierdziła później, że być może to pierwszy zarejestrowany przypadek humbaka, który ochronił człowieka przed innym drapieżnikiem. Niesamowite, prawda? Tę kobietę uratował jeleń. Patrząc na to, ile osobników rocznie zabijają kłusownicy, aż trudno uwierzyć, że jeleń w ogóle rozważyłby intencję ochrony, a co dopiero ratowania ludzkiego życia, ale jak już wszyscy dobrze wiemy, żyjemy na niezwykłej planecie, czego najlepiej dowodzi ta historia. Była ciepła noc w Miami. Pewna studentka wracała po imprezie do domu, kiedy nagle napadł ją zbir. Wyrwał dziewczynie torebkę, owinął jej rączkę wokół szyi i zaczął brutalnie dusić. Wtedy do akcji wkroczył on. Wielki jeleń wyskoczył z zarośli i ruszył prosto na nich. Z przerażenia bandyta uciekł w pole, a za nim wyraźnie wściekły pogalopował wielki dorodny rogacz. Patrząc na nieśmiałą naturę jeleni, to spotkanie było naprawdę wyjątkowe i znajduje na nie tylko jedno wytłumaczenie. Przez to, że kłusownicy upodobali sobie jeleninę i mają częstą styczność z przemocą, jelenie wiedzą, z czym należy walczyć, nawet jeśli nie dotyczy ich to bezpośrednio. Nieśmiało można rzec, że jeleń miał silne poczucie etyki i moralności, a nawet empatii dla tej kobiety. Tak było, nie zmyślam. Delfiny kontra rekiny. Myślę, że nikogo z was tu zgromadzonych nie atakowały nigdy rekiny, bo gdyby tak było, raczej byśmy już nie gadali. Ale pamiętajcie, że w każdej, nawet najbardziej beznadziejnej sytuacji zawsze jest ta iskierka nadziei. Jeśli kiedykolwiek zaatakuje cię rekin, módl się o delfiny. W dwa tysiące szesnastym roku Todd Andrews surfował na wysokich grzywach fal w Kalifornii, kiedy poczuł, jak deskę pod jego nogami chwytają zęby rekina. Co prawda pierwszy raz spudłował, ale bardzo szybko poprawił swój błąd, złowieszczo machnął pyskiem, drasnął łydkę i pogryzł go po całym ciele. Rekin był rozwścieczony, ale zanim rozpoczął trzeci atak, na ratunek przyszła mu sama matka natura. Todd szamotał się w wodzie, walcząc z rekinem o życie. Przeraźliwie machał nogami, próbując strącić jego ostre zęby, kiedy nagle spod fali wypłynęło wielkie stado delfinów. To one uchroniły Todda przed kolejnymi atakami rekina i eskortowały go na sam brzeg. Tylko dzięki nim Todd przeżył, ale jak to zwykle bywa wśród surferów, ten incydent ani trochę nie pomniejszył jego miłości do surfowania, a wręcz przeciwnie. Najprawdopodobniej na chwilę po wypadku chłopak od razu wrócił do wody. Surferzy już tak mają, nawet w momentach, kiedy natura pokazuje im swoje najstraszliwsze oblicze. Ta opowieść dodatkowo przypomina nam, że wszyscy marzymy, by mieć obok siebie takich cudownych przyjaciół jak te delfiny, czego wszystkim wam szczerze życzę. To była już ostatnia historia dzisiejszego odcinka. Lubicie oglądać ciekawostki o zwierzętach, czy wolicie raczej te o ludziach i ich pokręconych losach? Odpowiedzcie w komentarzu, a tymczasem zapraszamy na naszego Facebooka, skąd możecie łatwiej linkować nasze historie swoim przyjaciołom. To pomaga nam się rozwijać. Dzięki i pozdrawiam!